Rozbudowa drogi krajowej nr 9 i 12 w Radomiu składa się z czterech etapów. Etapu pierwszego związanego z przebudową ulicy Żółkiewskiego oraz rozbudową ronda księdza Jerzego Popiełuszki, etapu drugiego ulicy Wojska Polskiego, etapu trzeciego rozbudowy ulicy Zwolińskiego oraz etapu odtworzeniowego. Aktualnie znajdujemy się na ulicy Wojska Polskiego, a dokładnie na drodze zbiorczej DZ2, która została wybudowana w celu segregacji ruchu lokalnego i odciążenia głównego ciągu. Na etapie drugim obecnie wykonywane są prace branżowe związane z budową kanalizacji deszczowej, kanalizacji sanitarnej oraz budową oświetlenia ulicznego. Przebudowane w 100% zostały kolizje elektroenergetyczne i teletechniczne. Na ukończeniu jest budowa kanału technologicznego stanowiącego rezerwę pod przyszłe sieci. Trwają prace związane z budową przepustów pod korpusem ciągu głównego i dróg zbiorczych. Ich zaawansowanie to około 90%. Zakończyły się roboty rozbiórkowe i wyburzeniowe. Dla prac związanych z budową nowych wiaduktów nad linią kolejową nr 28 relacji Łuków-Radom wykonano montaż konstrukcji stalowej na nitce wschodniej. Trwa montaż konstrukcji na nitce zachodniej. W najbliższych dniach zaplanowane jest betonowanie płyty pomostu na nitce wschodniej. Kontynuowana jest budowa murów oporowych wzdłuż południowego dojazdu do obiektu. Z branży drogowej wykonano roboty na ciągu głównym jezdni wschodniej do ulicy Lotniczej wraz z drogą zbiorczą i rondem. W skład wykonywanych robót drogowych wchodziły roboty ziemne, konstrukcyjne, brukarskie oraz nawierzchniowe. Został rozpoczęty proces wykonywania wbudowywania mieszanek mineralno-asfaltowych. W planach jest kontynuacja robót na głównym ciągu oraz drodze zbiorczej w kierunku północnym wraz z zakończeniem budowy dojazdu do wiaduktu po stronie południowej.